13. gameplay z serii. Tu mamy kolejnego zleceniodawcę. Chętnie bym wrócił do młyna, bo tam jest chyba jedyne miejsce, gdzie mamy łóżko, gdzie możemy się przespać. Generalnie jeżeli chodzi o wątek fabularny dalej, no to trzeba by iść tam. Ale z tym sobie na razie damy spokój. W Ratajach nie mamy chwilowo żadnej misji, oprócz tego, że tu są jacyś zleceniodawcy w oberży i jeszcze chyba gdzieś był ktoś. No nie, nie ma więcej. Czyli generalnie ja bym wrócił do młyna. Chyba że tu się da coś sprzedać. Zobaczymy, co my tu mamy. Trzeba by sprzedać na przykład ten sygnet cechowy, tak? Który jest warty aż stówę. A i te damskie rzeczy jeszcze bym sprzedał tu jakiegoś zbrojarza. Tu chyba był ktoś taki.
Jen se podívejte, tyhle okurky zůstanou smrdit zimu. Kupujte a nenechte jiné.
Tu z tego co kojarzę. Od zbroi ktoś. Płatnerz to się nazywa taka osoba.
Uctivě zdraví.
A nie wiedziałem, że to można trening robić. Fajnie wiedzieć. No to tak, nogawice sprzedajemy. Podwijkę. I tam jedną suknię, bo druga jest kradziona. I ten tortillon. Możemy się trochę pohandlować, potargować.
Rád bych pro...
Ano.
Bereš?
No.
Prawie. Wkurzył się w połowie. No to my tak do 100, 103.
Souhlasíš?
No.
Dobra, 100.
S tou částkou...
Rzemieślnik.
Pozdrav pánbu. Naschle.
Ale ja bym tak spróbował to sprzedać, to kradzione. To było kradzione nie w ratajach, tylko w ledeczku. Zobaczymy, ile by za to dał. I czy by i coś w ogóle da za to. Też w ledeczku. No co z tego, że kradziony?
Chceš mě přivízt do maléru? Kradený.
Okej. Zobaczymy, co za trening mogę zrobić u płatnerza. Trening naprawy?
Ukázal bys mi, jak líp
Beze všeho.
Początkujący.
Rád bych si pro...
Dobrá, ale bude...
Není to troši... Spokojený?
Tohle je suma, na kterou bych ti Platí.
Nowy poziom w konserwacji. Wejdźmy sobie w postać. W umiejętnościach mamy coś nowego. W piciu. Keeper. Piwo. Odwrotnie niż Keeper. Ja bym sobie dał spokój z tym na razie. Bo żadnych z tych nie jest umiejętnością, jeżeli jest kosztem czegoś innego. Idziemy do młynarza. W ratajach. Lepiej tak się tu zatrzymać po drodze w tych łaźniach. Da się tak? Chyba się nie da. Tu się możemy na spokojnie wyspać. I powiemy tą historię, że parę razy, nie wiem, czy to dotyczy tego. A tak, że oddaliśmy ten pierścień, który niby był tyle wart. I teraz możemy robić zlecenia dla młynarzy. Co u Teresy?
Vypadáš, jako bys právě vylezl z tlamy.
Coś ci przyniosłem.
Něco jsem ti...
O, sukienkę możemy jej dać.
Hej, mladej, nechceš si vsadit na vítěze ratajského turnaje?
Potwierdź
Je, ty jsou krásný, děkuju.
Tak.
Nemůžu přestat myslet na skalici.
Vím. Bylo to zlý.
Jak to myslíš?
Neprojdem.
To vůbec není Já mám teď hrozně moc práce. Ale...
Jak paní poro...
<laughs> Ty šašku.
No to później pójdziemy do niej. A, pójdziemy jeszcze do łóżka się przespać. Zobaczymy, czy jeszcze coś możemy ugotować na ogniu. Nie, nie mamy nic takiego. Nie wiem, które łóżko jest nasze, bo nieraz tu wchodził ten młynarz i się wkurzał, że śpimy nie na swoim łóżku. No i wyśpijmy się tak, żeby mieć energię i zdrowie na stówę, czyli do 19 wystarczy. Gra się powinna zapisać. Chyba się nie zapisała. Ale co ciekawe, tu jest skrzynka, do której już się raz włamywałem właśnie. Tak mi się wydaje. Najwyżej jeszcze raz coś z niej wyjmiemy. No, same ciuszki. To, co najwięcej waży.
Hej, mladej.
O, i żeby nie było, że... Dobra. Dobra, gadamy z panem... Jak on ma?
Zdravíčko.
Jak się stałeś złodziejem?
A cože kradeš?
Doba je zlá, nešlo to jinak. A k tomu páni na hradě a fráteři v klášteře.
Takže si to vzal do svých vlastních pracek.
Vytáhni si hlavu z prdele, Jindro, a podívej se okolo. Páni se mají pořád stejně.
Ja tak nie myślę. A miałbyś dla mnie jakieś zajęcie?
Neměl bys pro mě nějakou...
To se ví, že měl. A bude tentokrát doopravdy.
Jako posledně?
Normální fuš, když už seš na ty prsteny vlastně odborný. O to, že jeden bohatý měšťan, když byl naposledy v lázních za děvkama, nechal v ožralosti u jedné z nich prsten. A teď ho chce spát.
Proč se neobrátí na rychtáře?
Jasně jak facka. Nechce, aby o jeho návštěvách lázní někdo věděl a holky v lázních se zas bojejí ten prsten prodat. Ulehčíme jim rozhodování.
Počítej se mnou.
Neboj se, zkrátka nepřijdeš. Prsten je schovaný v truhle lázeňské bordel mámy.
Burdel mamy? Czyli łaźnie to są takie trochę burdele. Nie wiedziałem.
Mám tady nějaký...
No. Hodně štěstí.
No i nie mogę oddać tego pierścienia. Sztylet co najwyżej mogę oddać. A, bo tu jest sprzedaj, dobra. Już kumam, o co chodzi. Z tym był zawsze problem. Sygnet cechowy. Bo po co aż dwa sygnety? Zbroja. To te nogawice. Lniana koszula. Podkoszulek. Skórzane rękawice. Znoszona ciemna przeszywalnica. I z broni. Z broni nic. Okej, targujemy się trochę.
Něco bych udělal s tou...
Ano.
A było 151, 1,3. Że jest zaokrągla do 5.
Stačí tolik?
Na tohle už bych...
Dobra.
No, tak...
No to nie ma wzrostu reputacji, bo sprzedajemy coś, co ukradliśmy. Chodźmy do tych łaźni, zajmiemy się tym od razu.
Gdzie jest to takie inne A? To by było to? Zaraz północ jest tam. No to tędy. Po drodze jest ten garbarz, który mnie nie lubi. I ta chyba też mnie nie lubi.
Brej. Bůh s tebou.
Nie wiem, czy ja go nie zabiłem przypadkiem? Wiem, że go okradłem i się na mnie obraził i teraz muszę zapłacić, żeby cokolwiek od niego dostać. Dobra, zrobimy tak. Czy ja dużo hałasu robię? Nie, 38 to nie jest dużo hałasu. Okej, drobna kradzież. Ale się udała. Teraz do łaźni.
Buď ticho a pojď. Jestli mě tu uviděj, dostanu se do řeči.
Może tam podejdźmy, bo tam ktoś mówił, żeby nikt tego nie zobaczył. Tu jest chyba burdel mama. Co tam jest, żeby nikt nie zobaczył? On ma czapkę młynarza. Albo piekarza, okej.
Pán Bůh pozdrav. Měj se.
Kdo je to? Cože?
No co?
A moc to nezdržuj. Hodně štěstí.
No to...
Tak padej!
Łaziebna, no to...
Že se s takovým nuzákem vůbec...
A jak tu się umyć w tych łaźniach?
Bůh tě opatruj.
Máš zaplaceno? Ne? No tak padej.
Bavorák.
Hej, ty.
No to w balni, a w jakiejś łaźni?
Čučet ještě dlouho? Tak vypadni.
Cože?
Říkám, vypadni.
W ogóle można jakoś zobaczyć, jak się pachnie? Ten swój zapach? Nie ma takiej jakby, nie wiem, cechy. Czy tam wskaźnika, jak to nazwać.
Hej, ty. Budeš čučet ještě dlouho?
Intensywności zapachu.
Jestli nemáš na vstup, tak vypadni. Říkám, vypadni.
Co tu okouzíš?
Co čumíš?
Lázně jsou pro hosty a
Mam
Máš
ne pro
się za co kąpać,
zaplaceno?
čumilej.
Ne?
tylko nie wiem, gdzie to mogę iść się pokąpać.
No tak padej.
Tędy nie. Tu jest na włamywanie. To może na górę. Nie, tu nie, to jest teren prywatny. Może trzeba zapłacić, ale tutaj. Okej.
Chtěl bych
A co by si?
dát se trochu do pucu. Vykoupat se.
Jak si přeješ?
Tolik za to ne.
10, no to jest
A kolik bys?
bardzo mało, ale potargujemy się.
Stačí tolik?
Ty seš teda zlevný.
Dobra, niech będzie 9,5.
Těch peněz určitě lito. Naschle.
W końcu czyści. Okej. Trzeba będzie buty niedługo zmienić. Szkoda, że się tak szybko psują. Tu mogę wchodzić. Namyślmy, gdzie jest ten kufer. On jest gdzieś na górze. Może jak to zrobię sobie szybko, to się nikt nie zorientuje, że tu jestem. Nie ta skrzynia. A, ta skrzynia. No i superancko. To wracamy do...
Sedím tam a modlím se. To byl jeden zdrávas za druhým, aby mě nezahlídli. Bylo jich strašně moc.
Mogę z nimi o tym pogadać?
Tak co mi chce?
Dobra.
Měj se.
To wracamy z pierścieniem. Co ja zrobiłem? Usiadłem sobie? Chciałem sobie kwiatka zerwać. Raz na jakiś czas biorę sobie kwiatki różne. A znowu to samo. Misja się nazywa...
Jak łyse konie, Peszek. No, Peszek się schował. No to Peszek.
Mám pro tebe ten prsten.
Skvěle! V lázních budou zuřit, až na to přijdou. Tady máš odměnu. A ne, že všechno prochlastáš.
Wzrost reputacji za to, że kradniemy, okej. Masz jeszcze jak... No to zrobimy sobie jeszcze trening z włamywania zamków.
Prej umíš otvírat zám.
Beze všeho.
A już mamy piąty poziom.
Zajímají mě pokročilé.
Dobrá.
Oczywiście się potargujemy.
Není to trochu.
To trochę dużo, 135.
Že seš to ty.
Za tohle nabízíš.
Niech będzie 160.
Dobře. Tak po...
I to na tyle w części misji
Co to?
Jak łyse konie odnośnie pierścienia w łaźniach.